Jest jedna rzecz. Nieważne, czy te wybory będą, czy ich nie będzie. Najważniejsze jest to, czy my będziemy potrafili rozmawiać ze sobą jak ludzie. Dzisiaj, jutro, za rok, za dwa i za trzy lata. Bo dzisiaj każda najprostsza czynność w tym kraju przeżarta jest polityką i to jest najgorsze. Jadąc w różne miejsca, zastanawiamy się, o czym możemy rozmawiać, co możemy mówić i jak mamy się zachowywać, bo już sami nie wiemy, co w tym kraju się dzieje. I to jest dla mnie najważniejsze, że dzisiaj tutaj przyszli ludzie, którzy potrafią normalnie się zachowywać, razem zorganizować to, co tutaj się dzieje. Bo niestety jesteśmy w bardzo trudnym momencie, kiedy nie wiadomo, co będzie jutro i jakie to jutro będzie. Jesteśmy w momencie, kiedy wielu z nas boi się podjąć jakąkolwiek inicjatywę, bo wtedy będziemy piętnowani przez jednych albo przez drugich. A najważniejsze jest dzisiaj to, żebyśmy potrafili zrobić cokolwiek, nawet jeżeli stoimy z różnych stron, z różnych miejsc, żebyśmy my potrafili powiedzieć dobrze, bo ktoś coś robi. I taka zawsze była AgroUnia. AgroUnia zawsze działała, działa i będzie działać na konkrecie. Zawsze AgroUnia żywiła i broniła. I żywiliśmy jako pierwsi, mówiliśmy o produkcji żywności, o tym, że jest to produkcja zagrożona, że handel, który tą żywność obsługuje, jest przejmowany przez wielkie korporacje zblatowane z największymi politykami tego kraju. I to oni wysysają owoce naszej codziennej pracy. A nam się wydaje, że tak musi być. I największą przeszkodą jest to, że myśmy uwierzyli w to, że nie może być inaczej. Dlatego ja mówię, AgroUnia broni, żywi i broni. I będziemy bronili normalności, normalnego układu gospodarczego w tym kraju, normalnego zachowania ludzi, które zawsze pokazywało, że ludzie są różni, że są inni i my możemy się pięknie różnić, codziennie wykonując różne czynności, ale nie możemy pięknie oddawać się w niewolę tych, którzy każdego dnia będą budowali nas poprzez różnice. I jadąc tutaj, słuchając wiadomości w radiu, słyszę, co dzieje się w Rosji i nie widzę mocnego stanowiska z Polski, które dzisiaj powinno być jedno. Zobaczcie, co robi nienawiść. Budowanie w narodzie nienawiści jeden do drugiego i nienawiści jednego narodu do drugiego. Zawsze nienawiść kończyła się i będzie się kończyła tragedią tych, którzy tą nienawiść sieją.
I to dzisiaj dzieje się w Polsce. To jest ta nienawiść, która jest wkładana z jednej i z drugiej strony. A ja przyjechałem tutaj po jedną rzecz. Powiedzieć wam, może być inaczej. I my zbudujemy wspólną drużynę nadziei, która pokaże, że może być różnie. Możemy być z różnych miejsc i w różne miejsca możemy przyjść, ale nigdy nie możemy dać się poróżnić. Dlaczego? Bo my nie zgadzamy się na to, żeby każda nasza czynność, owoce naszej pracy, to co codziennie robimy, było prze- przez kogoś przejmowane. I kiedy ja tutaj jechałem prawie trzy godziny z Warszawy i stanąłem na stacji benzynowej, podeszło do mnie trzech ludzi, którzy mówią: Panie Michale, my już nie wierzymy, że może być inaczej. My już nie wierzymy, że w Polsce w relacjach, nawet już nie chodzi o politykę, ale że w relacjach między ludźmi cokolwiek może się zmienić. A ja powiedziałem im jedną prostą rzecz. Zobaczcie, jest was trzech, tam stoi trzech kolejnych, tam stoi trzech kolejnych, którzy też ze mną przed chwilą o tym rozmawiali. I problemem jest to, że dzisiaj my nie potrafimy rozmawiać z tymi, których nie znamy, o najprostszych rzeczach, bo myślimy, że ten, który nam tego nie mówi, że też chciałby zmiany, że też chciałby czegoś innego. Ale problemem jest to, że jeden drugiemu tego nie przekazuje, że nie potrafimy odważyć się, tak jak tutaj organizatorzy na czele z Anią, która zeszła, tutaj stoi. Potrafią powiedzieć, zrobimy piknik. Jak nam się uda, to będzie bardzo dobrze. A jak się nie uda, to zrobimy drugi raz i będzie lepszy. Dlatego każdego dzisiaj, w każdym, kto chce zrobić choćby mały krok do przodu, trzeba łapać za rękę i iść razem. Bo zapamiętajcie jedną rzecz. Sam idziesz szybko, ale w grupie idziemy daleko. Tylko aby zbudować grupę, trzeba też kilku wyrzeczeń. I ja cieszę się, że tutaj na tym terenie są takie osoby jak Jarosław Miściur, Rafał Kargol i Andrzej Waszczuk razem ze swoimi tutaj kolegami, przyjaciółmi, którzy nie udają w telewizji, że nagle zdobyli nowych przyjaciół, tylko pokazują codzienną pracą z ludźmi, że wielkie zmiany są możliwe, ale zawsze biorą się od małych kroków do przodu. I u nas niestety, w waszym województwie, to, z czego ono słynie, na południu województwa, z produkcji owoców miękkich, malin. Kiedy pięć lat temu pierwszy raz przyjechałem tutaj na ten teren, to przyjechałem między innymi dlatego, bo ludzie nie mieli komu sprzedać swoich owoców. I po pięciu latach ten dramat powraca, bo nikt w Polsce nie chce problemów, problemów rozwiązać systemowo, na dłuższą metę, bo każdy chce iść w pojedynkę, a nie w grupie. Dlatego ja proszę was o jedno. Jest wielu, którzy nam źle życzą. Jeżeli ktoś źle życzy AgroUnii, to źle życzy każdemu z was. Jeżeli, jeżeli ktoś źle życzy temu, kto chce zrobić dobrze, to źle życzy każdemu z was, bo każdy z was chce zrobić coś dobrego. Ale jak może być tutaj coś dobrego, kiedy od lat nie idą sprawy do przodu? Więc idźmy od dzisiaj razem, wspólnie, działajmy do przodu. Nie oglądajmy się i nie oglądajcie się do tyłu, bo jak jedziesz samochodem, to nie patrzysz w lusterko wsteczne, tylko patrzysz do przodu wielką szybą, żeby kogoś nie zabić. A jak będziesz się oglądał do tyłu, to uderzysz w drzewo, które stoi i się nie rusza. Więc od dzisiaj idźmy do przodu i wiemy, że jest bardzo dużo rzeczy do zrobienia. I ja was o to proszę. Ufajcie i wierzcie tym ludziom. Wierzcie w to, że zmiany nadejdą, że będzie inaczej. I takie rzeczy, kiedy ludzie są razem, będą czymś naturalnym, a nie tak jak wczoraj. W jednym województwie dwie konwencje, dwie partie i dwa światy, które chcą się wykluczyć. Żyjemy w jednej Polsce, która jest rzekomo podzielona Wisłą, a ona jest podzielona, ale nienawiścią. I to jest najgorsze. A przecież my możemy być razem, wspólnie rozmawiać, działać. I ja was o to proszę, bo ja nie pytam nikogo, czy on ma tutaj takie czy inne upodobania, czy on dzisiaj był w kościele katolickim, czy w cerkwi, czy gdziekolwiek indziej.
Mnie to nie interesuje. Mnie interesuje jedno. Czy będziemy żyli w Polsce, gdzie szpital nie będzie dla lekarza, którzy... Wielu ludzi, którzy uwłaszczyło się na służbie zdrowia w latach dziewięćdziesiątych, dziś zbiera z tego profity i młodym lekarzom nie pozwalają normalnie pracować, bo oni czerpią z tego pieniądze. To my żyjemy w kraju, gdzie grupa deweloperów zbija kasę na tym, że politycy nie potrafią rozwiązać najprostszych problemów z mieszkalnictwem. Ta Polska przestała być dla nas. Stała się Polską dla grupy interesów. I dziś ja już mówiąc ostatnie zdania powiem tak. Jeżeli coś w Polsce nie zostało rozwiązane, dany problem, dlaczego? Bo ktoś na tym zarabia i wiedzcie o tym, tak było przez lata i tak pozostaje. A my nie możemy na to pozwolić, bo Polska jest dla was i będziemy żywić i bronić i będziemy normalnie żyć. Ja was zapraszam z dziećmi na wszystkie atrakcje i zapraszam was do rozmów wspólnych, normalnych, niesztucznych. Działajmy.